Nie myśl o niczym z wyjątkiem tego, o czym będziesz słuchał i tego, o co cię poproszę. Nie myśl o swoim harmonogramie, pracy, rodzinie czy przyjaciołach. Skup się na tym, o czym mówię i naprawdę otwórz swój umysł. Cześć, witajcie w nowym tygodniu maja. Świat jest już przepiękny, cudowny i nie zapominajmy o tym. Starajmy się do, to dostrzegać. Ja szczególnie uwielbiam wieczorowe i poranne pory w okresie takiej wiosny, jaką mamy w tej chwili i lata. No już zieleń wystrzeliła. Jest przepięknie. Pomarańczowa teczka. Dzisiaj ją mam, bo dzisiaj absolutnie namacalna książka, jakże ważna w historii rozwoju ludzi myślących. Sięgam po raz kolejny do <clears throat> klasyki, do siedmiu nawyków skutecznego działania Stephena Coveya. Dzisiaj chciałbym sięgnąć do jednej z najważniejszych koncepcji przedstawionych w tej książce. Jednej z tych, do których ludzie zawsze wracają i warto sobie przypominać, może uświadomić, pozadawać kilka pytań. To będzie poważny fragment. Przypominam, że jeśli w tej chwili nie masz warunków do tego, aby należycie posłuchać i zastanowić się nad tym, co będę czytał, to możesz wrócić do tej audioinspiracji w bardziej dogodnym momencie. Myślę, że będzie warto. Posłuchaj. To jest strona dziewięćdziesiąta piąta. Zasady przywództwa, przewodnictwa zaczynamy. I Stephen Covey pisze tak. Znajdź proszę czas na przeczytanie, wysłuchanie kilku następnych minut, tak abyś był sam i aby nikt ci nie przeszkadzał. Nie myśl o niczym z wyjątkiem tego, o czym będziesz słuchał i tego, o co cię poproszę. Nie myśl o swoim harmonogramie, pracy, rodzinie czy przyjaciołach. Skup się na tym, o czym mówię i naprawdę otwórz swój umysł. Oczami wyobraźni zobaczysz siebie idącego na pogrzeb kogoś bliskiego. Wyobraź sobie, jak jedziesz do kościoła, parkujesz samochód i wysiadasz z niego. Wchodzisz do kościoła, słyszysz łagodne dźwięki organów, widzisz kwiaty. Dookoła twarze rodziny i przyjaciół zebranych przepełnia smutek po stracie, ale i radość, że znali zmarłego. Podchodzisz do trumny, zaglądasz do niej i nagle stajesz twarzą w twarz ze sobą.
To twój pogrzeb. Za trzy lata od dziś. A ludzie ci przyszli, by cię uczcić, wyrazić miłość i wdzięczność za twoje życie. Zajmujesz miejsce w ławce. Czekając, aż zacznie się uroczystość, zaglądasz do programu uroczystości pogrzebowej. Będzie czworo mówców. Pierwszy reprezentuje twoją rodzinę, tę najbliższą i dalszą, dzieci, braci, siostry, bratanków, siostrzenice, ciotki i wujków, kuzynów i dziadków, którzy przybyli tu z całego kraju. Drugi mówca to jeden z twoich przyjaciół, ktoś, kto naprawdę może dużo o tobie powiedzieć. Trzeci jest z twojej pracy, a czwarty z kościoła czy organizacji społecznej, w której działasz. A teraz dobrze się zastanów. Co chciałbyś usłyszeć od każdego z mówców o sobie i swoim życiu? Jakiego męża i ojca, czy jaką żonę i matkę chciałbyś ujrzeć w ich słowach? Jakim synem, córką czy kuzynem chciałbyś być? Jakim przyjacielem? Jakim kolegą z pracy? Jak chciałbyś, by postrzegali twój charakter? O jakich twoich osiągnięciach i wkładach chciałbyś, aby pamiętali? Popatrz na tych, którzy cię otaczają. W jaki sposób chciałbyś wpływać na ich życie? Zanim zaczniesz słuchać dalej, poświęć kilka minut na zanotowanie tego, co czujesz. Ułatwi ci to znacznie zrozumienie drugiego nawyku. Co to znaczy zaczynać z wizją końca? Jeśli podszedłeś do tego eksperymentu poważnie, to przez chwilę dotykałeś swoich najgłębszych i najbardziej podstawowych wartości. Nawiązałeś kontakt ze znajdującym się w samym sercu kręgu wpływu wewnętrznym systemem kierowania. Najważniejsze zastosowanie zasady zaczynaj z wizją końca polega na rozpoczynaniu dnia z wyobrażeniem, paradygmatem końca życia jako punktu odniesienia, czyli kryterium, według którego ocenia się wszystko inne. Każdy fragment życia, zachowanie dzisiejsze, jutrzejsze i to w następnym tygodniu czy miesiącu może być rozpatrywane w kontekście całości tego, co ma dla ciebie prawdziwe znaczenie. Mając w głowie jasną wizję końca, możesz mieć pewność, że cokolwiek byś zrobił w danym dniu, nie naruszy to twoich najważniejszych kryteriów, a każdy kolejny dzień będzie znaczącym wkładem w twoją wizję życia jako całości.
Zaczynać z wizją końca to zaczynać z jasnym zrozumieniem własnego przeznaczenia. To wiedzieć, dokąd się podąża, by lepiej rozumieć, gdzie się jest teraz. I stawiać każdy krok we właściwym kierunku. Niezwykle łatwo wpaść w pułapkę aktywności, w wir życia, pracować coraz ciężej i wspinać się po szczeblach drabiny sukcesu po to tylko, by odkryć, że przystawiona jest do złej ściany. Można być zajętym, bardzo zajętym, a jednocześnie mało efektywnym. Jakże inaczej wygląda nasze życie, gdy naprawdę wiemy, co jest dla nas najważniejsze. I mając tę wizję w głowie, codziennie robimy to, co naprawdę się liczy. Jeśli drabina oparta jest o złą ścianę, każdy krok przybliża nas jedynie do niewłaściwego miejsca. Możemy być bardzo zajęci, bardzo wydajni, ale byśmy naprawdę skutecznie działali, musimy zaczynać z wizją końca. Jeśli głęboko się zastanowisz, co chciałbyś usłyszeć na swoim pogrzebie, znajdziesz swoją definicję sukcesu. Może się okazać, że jest zupełnie inna niż ta, którą miałeś wcześniej. Może sława, osiągnięcia, pieniądze czy inne rzeczy, o które zabiegamy, nie są nawet częścią właściwej ściany. Zaczynając z wizją końca, osiągasz inną perspektywę. Pewien mężczyzna zapytał drugiego po śmierci ich wspólnego przyjaciela, ile zostawił? Wszystko. Padła odpowiedź. Daje do myślenia. Stephen Covey. Dziękujemy wydawnictwu Rebis za tę niezwykle ważną książkę. Bez niej, myślę, rynku rozwoju osobistego w danym kraju nie mogłoby być. Siedem nawyków skutecznego działania i ten jakże ważny, wciąż aktualny problem czy brak w naszym myśleniu, ta wizja zakończenia, prawda? Ten obraz, jak to ma wszystko na końcu wyglądać. Co jest, to jest coś, czego wciąż nam brakuje i dlatego wciąż wracam do tego tematu i przypominam, aby zainspirować do tego. Myślmy o tym, czego chcemy, prawda? Jeśli chcesz kogoś z-, skłonić do takiego myślenia, użyj tej audioinspiracji jako wytrycha do jego serca i umysłu. Wiecie, miałem bardzo ciekawe doświadczenia dwa w ciągu minionego tygodnia. Otóż okazało się, że audioinspiracje, które za niedługo będą świętowały swoją rocznicę, pomagają. Usłyszałem dwie wspaniałe historie od dwóch dzielnych kobiet, które przeszły swoje w życiu.
I znalazły inspirację w tych <laughs> moich nagraniach. Dziękowały mi za to. To bardzo ważne, bardzo ważna informacja zwrotna. O, właśnie zauważyłem, że obie mają na imię Beata. Może mnie słuchacie w tej chwili. Dziękuję Wam za tę in- inspirację zwrotną, więc to mi dodaje pewności i siły do tego, żeby nagrywać kolejne odcinki. Przy okazji przypominam też, że AudioInspiracje są obecne na YouTubie. Tam na tym kanale łatwiej jest sięgnąć do, do tych wszystkich historycznych nagrań. Może łatwiej też udostępnić link stamtąd. Także nie tylko Facebook, ale również YouTube jest miejscem, w którym AudioInspiracje się pojawiają. Dokładnie o tej samej ósmej czterdzieści pięć w poniedziałki i, i piątki. Piękny tydzień przed nami, najpiękniejszy <laughs> miesiąc w roku. Doceniajmy to, że jest już tak cudownie wokół nas, cieszmy się tym, niech to nam też dodaje energii. Dobrego tygodnia Wam życzę i do zobaczenia w piątek. Na razie, cześć.